Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Kolejny odcinek z serii y, Słowniczka Informatyka. No i dzisiaj chciałbym powiedzieć o licencjach na oprogramowanie. Licencjach, czyli jak to napisałem, zgody od producenta autora na korzystanie z danego produktu. No i ta zgoda jest y, na różny sposób yy, określona, tak? I tutaj w zależności od tego, yy, jak to, jak, jak to jest określone, są różne typy licencji. Ja często tłumacząc swoim uczniom, zauważam, że z punktu widzenia praktycznego licencje możemy, w licencji możemy zauważyć trzy najważniejsze dla nas elementy, czyli tak zwane aspekty tych licencji. Czas może być ograniczony albo nieograniczony, cena. Jakaś konkretna oczywiście może być to cena lub jej brak. I dostęp do, do gry, czyli jak dużo mam, mamy możliwość gry albo innego programu, jak dużo możemy w nim zrobić, tak? Czyli czy ten dostęp jest pełny, czy ograniczony. I tutaj e, przygotowałem sobie kilka licencji, o których bym chciał opowiedzieć. Zacznijmy od e, mm, może od tak zwanego full version. Full version, czyli pełna wersja. Mm, może, możemy tą pełną wersję uzyskać, kupując na przykład grę e, w danym sklepie internetowym, kupując pudełko z płytą, z grą czy z programem, tak? No i w tym, w tym, w tych aspek- według tych aspektów full version będzie dawało na nieograniczony dostęp za jakąś cenę, pełny nam dostęp będzie nam dawało. Jego typowym przeciwieństwem jest demo, które jest darmowe, najczęściej pobieramy je lub mamy z jakiejś płyty, gazety i które służy tak naprawdę reklamie dla danego, danego produktu. Ale przez to, że jest, jest to reklama, yy, jego dostęp do zawartości oprogramowania jest, ograni- jest ograniczony. Ale demo ma taką zaletę, że czas możemy nieograniczenie korzystać z tego, z tego dema, co jest de facto wygodne. Ale ceny oczywiście brak. Dalej. Yy, shareware i trial, czyli dwie licencje darmowe. Czym się różnią? Trial umożliwia ograniczony, pełny dostęp do oprogramowania, ale w ograniczonym czasie, ale za darmo, co najważniejsze. Najczęściej jest to albo ilość dni, albo yy, ilość otworzeń danego programu. Z kolei shareware yy, daje troszkę więcej do dyspozycji niż demo, ale z kolei dalej jest to dostęp ograniczony, a jest darmowy i najczęściej czas na korzystanie z shareware, z shareware'a jest nieograniczony.
Dobrze, mamy jeszcze Abandonware'a, ale Abandonware'a zostawimy sobie na koniec. Został nam jeszcze freeware i open source. W odróżnieniu od full version są to licencje dające pełen dostęp do naszego oprogramowania bez ograniczeń czasowych i są darmowe. Ale tutaj jest pewien haczyk, o którym warto wiedzieć. Zazwyczaj freeware'y to są licencje yy, dla darmowe dla użytkowników prywatnych. Natomiast open source są to licencje dla każdego użytkownika darmowe. Taka różnica. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem powiedzieć, to są tak zwane abandonware'y, czyli oprogramowania, które są tak długo na rynku, że już po iluś latach powinny być one darmowe. Tylko tutaj jest sprawa nieoczywista. Do, do tej pory myślałem, że trzeba, musi minąć piętnaście dwadzieścia lat, żeby oprogramowanie stało się abandonware'em. I to nie jest prawda. Yy, przynajmniej tak wyczytałem z jednym z artykułów. Może, może ktoś tutaj będzie lepiej znał, będzie chciał to skonfrontować. Yy, według prawa abadonware tak naprawdę nie istnieje. Jest to pewnego rodzaju uproszczenie dla starego oprogramowania, którego nie można już nigdzie kupić, ale za korzystanie z niego, czy za udostępnianie go nikt nas nie gania. Tutaj pięknym porównaniem dla tego, dla tej licencji jest przykład yy, abadonware, piractwo czy nie. Zasadniczo nazwanie tego, to jest artykuł, yy, nazywa abadonware legalnym piractwem. Yy, no to jak to dokładnie jest, tutaj warto się dokształcić, do, doczytać. Ja osobiście polecam ten artykuł jako pewne ciekawe wyjaśnienie tego, tego zagadnienia. Oczywiście link będzie w opisie na kanale. Po co w ogóle musimy znać, yy, jakie, jaka jest licencja danego programu? Jak to po co? Po to, żeby jeżeli już będziemy łamać prawo, jeżeli by się tak zdarzyło, to żeby robić to świadomie, a nie, że na przykład pobierzemy na komputer firmowy program, który nie jest darmowy, a potem przyjdzie kontrola i powie: a tutaj nielegalne oprogramowanie i ta pani z niego korzystała. A ja nie wiedziałam. A oni odpowiedzą: nieznajomość prawa szkodzi. Dlatego warto być świadomym tego, nawet jeżeli już to prawo naginamy albo łamiemy, żeby wiedzieć, jakie konsekwencje nam grożą w przypadku łamania prawa. Dobrze, film był dużo krótszy niż poprzedni, ale mam nadzieję, że wyczerpał temat licencji, przynajmniej do tego stopnia, że Jest on dla Was już lepiej zrozumiały. Dzięki serdecznie za oglądanie yy, filmu. Podziękowania dla, dla subskrybentów oczywiście. Zapraszam tych, co nie, jeszcze nie, nie dali subskrypcji do subskrybowania, lajkowania, lajkowania, komentowania, czy też dislajkowania, jeżeli film się nie podobał. Każda aktywność wasza jest wasza, każda ak- wasza aktywność jest cenna, o ile jest w granicach kultury osobistej. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, do usłyszenia.